Nadciśnienie dla kardiologa, internisty, hipertensjologa jest sprawą podstawową w leczeniu, właściwie można nawet powiedzieć, no nie tak bardzo skomplikowaną, aczkolwiek są różne sytuacje. Natomiast nadciśnienie u kobiety ciężarnej jest związane z dwiema różnymi sytuacjami klinicznymi. Po pierwsze, może ono występować u pacjentki po raz pierwszy w ciąży i wtedy mówimy o nadciśnieniu, które jest indukowane przez ciążę, oraz może występować nadciśnienie, właściwie ciąża u pacjentki z nadciśnieniem tętniczym już istniejącym wcześniej. I tutaj musimy pamiętać odpowiednio wcześniej o odstawieniu leków, które są szkodliwe dla płodu, a są takie leki stosowane bardzo często w nadciśnieniu. Musimy pamiętać o lekach, które są dopuszczone do stosowania w okresie ciąży, albo może nawet nie tyle dopuszczone, ile preferowane w stosowaniu u ciężarnych. No i to wszystko razem stanowi o złożoności tego problemu.